Dzień 25. Sprzątanie świata. Zeland zaczyna od słów: świat to twoje zwierciadło. Jeśli chcesz, by w odbiciu panował porządek, zacznij od porządku w sobie. Świat, który widzisz, nie jest na zewnątrz. To odbicie twojego stanu wewnętrznego. Dlatego wszelkie próby zmieniania ludzi, sytuacji czy wydarzeń są bezskuteczne, dopóki nie uporządkujesz własnej przestrzeni energetycznej. Czym jest sprzątanie świata? Zeland mówi o trzech poziomach porządku. Porządek w przestrzeni fizycznej. Twoje otoczenie, dom, biurko, ubrania. Bałagan materialny to odzwierciedlenie mentalnego chaosu. Kiedy sprzątasz z uwagą, tworzysz nowe linie życia, czystsze i lżejsze. Porządek w przestrzeni myśli. Uwolnienie się od niepotrzebnych dialogów wewnętrznych, lęków i ocen. Każda myśl jest rzeczą. Zostaw tylko te, które są ci potrzebne. Porządek w przestrzeni relacji. Zakończenie sytuacji, które ciągną energię, przebaczenie, uwolnienie od toksycznych emocji. Nie chodzi o konfrontację, lecz o decyzję. Ja wybieram spokój, nie walkę. Lustro świata reaguje na czystość. Zeland tłumaczy, że świat jest jak tafla wody. Odbija obraz, jaki w niej rysujesz. Jeśli w twojej energii panuje chaos, w odbiciu pojawia się nieporządek, konflikty, problemy. Jeśli oczyścisz swoje wnętrze, odbicie stanie się klarowne. Nie walcz z odbiciem w lustrze. Uporządkuj to, co jest przed nim. Jak rozpocząć sprzątanie? Zeland proponuje bardzo praktyczny rytuał. Wybierz dzień lub godzinę na oczyszczanie przestrzeni. Zrób porządek wokół siebie z uważnością i intencją. Wyrzucaj rzeczy z myślą. Uwalniam miejsce na nowe energie. Kiedy poczujesz lekkość, usiądź w ciszy i zrób porządek w myślach. Zadaj sobie pytania. Co mnie obciąża? Z czym nie mogę się pogodzić? Co mogę dziś odpuścić? Wypowiedz na koniec. Oczyszczam mój świat. Wybieram klarowność i spokój. Sprzątanie emocji. Zeland zwraca uwagę, że gniew, żal i uraza są jak kurz w przestrzeni duszy. Nie pozwalają światłu zamiaru wniknąć do środka. Dlatego trzeba nauczyć się emocjonalnego sprzątania. Wybaczyć, nie dla innych, lecz dla siebie. Przestać wracać myślami do przeszłości. Nie szukać winnych. Nie komentować i nie oceniać nadmiernie świata.
Każdy osąd przyciąga to, co osądzasz. Czystość zaczyna się od powstrzymywania sądu. Efekt energetyczny. Kiedy oczyścisz przestrzeń, zaczynają dziać się niezwykłe rzeczy. Pojawia się lekkość, przestrzeń w głowie. Czujesz przypływ energii. W życiu zaczynają się porządki. Rozwiązują się sprawy, kończą stare cykle. Świat reaguje spokojem i przejrzystością. Zeland mówi, że oczyszczona przestrzeń życiowa to najlepszy grunt, na którym wyrasta nowa rzeczywistość. Codzienna praktyka. Zeland zaleca codzienny mini rytuał. Zanim zaśniesz, zrób małe sprzątanie świata. Przebacz w myślach każdemu. Odpuść emocje dnia. Oddychaj spokojnie, powtarzając: czystość, spokój, wdzięczność. To reset pola energetycznego. Rano budzisz się na nowej linii życia. Kluczowa myśl dnia 25. Chcesz czystego świata? Umyj własne lustro.